Siema, jestem Bizonej, a to jest God of War. Gra, na którą czekałem wiele lat. Ta gra jest grą roku 2018 roku i wygrała mniej więcej z taką grą jak Red Dead Redemption 2. Więc jestem jeszcze bardziej ciekawy, co zaprezentuje, więc do dzieła. Sorry, że tak muszę gadać, ale no kurde, to jest pierwszy odcinek, jestem podekscytowany i do dzieła. Wybierz poziom trudności. Tylko historia. Tylko historia to poziom dla graczy, którzy chcą poznać historię bez większych wyzwań podczas rozgrywki. Wyważona rozgrywka to poziom dla graczy, którzy chcą, by przygoda stanowiła wyzwanie. Wyzwanie to poziom dla graczy, którzy chcą, aby walka była bardziej wymagająca. Bóg Wojny to ustawienia dla graczy, którzy chcą, aby gra była tak trudna, jak to możliwe i wymagała boskiego refleksu i planowania. No to nie za bardzo. Uwaga, ten poziom trudności nie może być zmieniony w trakcie gry. O, proszę bardzo. Więc trzeba rozpocząć nową rozgrywkę, aby zmienić poziom trudności. To ja bym wziął poziom wyzwanie. A jakby było za trudno, to sobie zmienię na wyważoną rozgrywkę. A jak w ogóle będzie za trudno, to wezmę sobie tylko historię. <laughs> No raczej nie powinno tak być, nie powinno być aż tak źle i myślę, że między tymi dwoma poziomami bym mógł zmienić, ale na razie ustawię sobie wyzwanie. Gram na pececie z ustawieniami graficznymi takimi, wszystko na wysokie. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Nie testowałem tej gry za bardzo. Liczę, że moja 3060 i 9 10 generacji da kurde radę. Mam 32 giga RAMu. Oby to się w końcu udało, więc rozpoczynam do dzieła. Startujemy. Wyzwanie. Cyk. A więc naciśnij, aby zamachnąć się lewiatanem? Jak ten sklep. Okej, do dzieła. Jep. Powiem szczerze, myślałem, że on ma więcej siły. Jeszcze raz. Łup! No. Bam? No kurde, stary, przecież nie będziemy tu siedzieć pół godziny. <laughs> Ale fajnie ten topór, mi się podoba. O, no i o to chodzi, nie? <laughs> O Boże, jak rozwalił to drzewo.
Znalazłem.
Wsiadaj do łodzi.
Jak coś, to jeszcze testuję poziom dźwięku, także jeżeli będą głosy za cicho, to postaram się poprawić w postprodukcji, a w następnym odcinku już powinienem to jakoś bardziej dopasować. O Boże, ta muzyka mi się podoba. Jak zaczęła jakaś kobieta śpiewać w menu, to normalnie zakochałem się po prostu, od razu. Ja nawet nie wiem, kiedy ta gra przechodzi, kurde, co tu się dzieje? Nie mam pojęcia, kiedy ta gra przechodzi z cutscenek normalnie, w możliwość poruszania się przez samego siebie, no. Znaczy jadę, nieważne po prostu.
Mam to przywiązać do łodzi?
Nie wiem, kiedy się zmienia z cutscenki w normalną rozgrywkę. Nie wiem, co powiedział syn, ale okej.
Chłopcze.
A, no tak, te memy. <laughs> Chłopcze, chłopcze, chłopcze. Okej, ja muszę się uspokoić, bo ekscytacja sięga zenitu naprawdę.
Wystarczy.
O, oznaczone drzewa. Kieruj się w dół rzeki. Myślę, że kiedyś w końcu kupię sobie PlayStation, bo jako że mam PC, to Xbox mi za bardzo nie jest potrzebny.
Ojcze?
Co?
To sobie ogarnę Ragnaroka.
Czy coś się zmieniło?
No chyba że wyjdzie na PC-ta.
Las wydaje się inny.
Tak, zmieniło się, chłopcze. Nie myśl o tym za dużo.
Tak jest.
No i fajnie, że jest polski dubbing. Bardzo mi się już podoba, kurde, głos Kratosa. Dziurman ma bardzo fajny głos. Znam go jako aktora, więc fajnie będzie go posłuchać. W ogóle fajnie, że jest po prostu dubbing taki polski. Kurde, fajnie to wygląda. Maciej Kosmala. Niesamowite jest to, jak długo rozrąbywał drzewo, a potem chwycił je normalnie, jakby ważyło tyle, co listwa do mierzenia, nie wiem, czegokolwiek. Jakby ważyło jak piórko. Może tak to lepiej będzie brzmieć. Grzegorz Pawlak. O, to ten od Wokaler, <laughs> albo od Skipera. <laughs> Pokaler. <laughs> O Boże, Paweł Szczęsny. No i to mi się podoba, zaraz będzie Paweł, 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 a ten Adrian, Adrian, tak jak było w tym Dying Light'cie, taka była <laughs> mniej więcej obsada, kurde, twórców i głosów i tak dalej. Paweł, Paweł, Adrian, Adrian. <laughs> Synu, ale weź mi pomóż. Weź tam z drugiej strony i będzie mi lżej. Ej. Widzę, że relacje mają na wysokim poziomie. Ojciec z synem. Yimi Young.
To już wszystko.
Yumi Young, sorry. Jak coś, to DLSS jest wyłączony, więc nie wiem, dlaczego mi jakieś tam migania występują.
Oto widzę matkę swoją. Oto widzę ojca swego. Oto oni mnie wzywają. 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 Jest gotowa.
Wracaj do domu. Jesteś wolna.
Mam ciary. Genialne. Muzyka jest genialna, wszystko jest tu genialne. Aż szkoda się odzywać.
Przepraszam.
Ściśnij. Ten nóż należał do niej. Teraz jest twój. Uczyła cię polować?
Tyle, co umiała.
Pokaż.
Teraz?
Teraz.
Na co polujemy?
Polujesz na jelenia.
Gdzie idziemy?
Tam, gdzie są jelenie.
Dobrze. Tędy.
Aż mi się przypomina moja relacja z moim ojcem, nie? <laughs>
Ojcze, czemu robimy to teraz?
Oczywiście ja byłem na miejscu Atreusa, nie?
Muszę sprawdzić, czy przetrwasz podróż.
Wiadomo.
I wtedy wyruszymy na szczyt?
To zależy od ciebie. Poluj.
Czekaj, synu.
Co znalazłeś?
Ślady. Ale nie jelenia. Szukam dalej.
Co to jest? Woda? Wyglądała jak jakiś dym czy coś. O, mogę podnieść? Poćwiczyłbym trochę. Wygląda się za pomocą tego, aby otworzyć ustawienia kamery? No to jest mapa, wow, Midgard, podsumowanie, nieodkryte, nieodkryte, nieodkryte. <laughs> Dziki las, myślałem dzik las. Dobra, a tutaj? Wow, broń, pancerz. Nie mam na razie z czego wybierać, nie? Ale wow, obrońca, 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 wybrańca, Boże, złota tarcza? Jaka tarcza? No, nic tu nie mam. <laughs> Nieważne, wow. Czy ta gra działa dobrze? Zaraz się zobaczy. Na razie widzę, że niby mam 60 FPS-ów, to to jest B. Eksploruj świat, aby znajdować cenne zasoby. O Boże, a mogę jakiś skan walnąć czy coś? <laughs> Chyba co to jest? A, ślady jelenia.
Chłopcze! Coś przegapiłeś.
Podobne, ale to nie jeleń. Widzisz? Za szerokie czubki. Kozioł?
Matka dobrze cię nauczyła.
Dobra, sorry.
Tak.
Powiem szczerze, nie znałem matki Arteusa, Atreus, jak się on nazywa, nie mam pojęcia, ale szkoda mi było, naprawdę, ta scena była genialna. To jest niesamowite, żeby zrobić coś z praktycznie niczego, nie? Nie mieliśmy jakby szansy poznać matki Atreusa, Arteusa, jak on się nazywa. Co to jest? Statek! Zagubione, odnalezione. Nowy zestaw artefaktów. Przytrzymaj, aby wyświetlić dziennik. Pokaż. Zgubione i odnalezione. W pobliżu domu natknęliśmy się na tę małą zabawkę. Miałem kiedyś bardzo podobną. Myślę, że to część większego zestawu. Jeśli znajdziemy ich więcej, może okażą się coś warte. Okej, ja jakiś potrzebuję jakiegoś skanu.
Rozejrzę się.
Okej, ale mogę jakoś tak wyhaczyć, gdzie ja idę, żeby nie iść tam, gdzie mnie prowadzi... O, skrzynka. A! <laughs> Myślałem, że ją otworzy. Nie wrąbi się tam piąchą. Ja nie chciałbym być... Nie chciałbym mieć taką głowę, jaką była tam skrzynka, ale nieważne. <laughs> O Boże. Przychodzi Kratos do walki w barze i kurde gościowi tak przesadza, że normalnie czacha mu pinka normalnie i na raz. No, chwila, synu, bo pierwsze dodaj mi chwilę się skupić, okej? Czemu ja mówię do niego synu? Chłopcze! Chłopcze! Jesteś tylko chłopczem. Chciałbym tak się rozejrzeć mniej więcej, czy tu wszystko jest tak pięknie, jak powinno być, ok? Na razie się próbuję zapoznać mniej więcej z tym, jak to działa. Trochę dziwnie się gra.
Może tędy?
No wiem, że tędy, ja się to po prostu rozglądam. Wiesz co nie nauczyła cię matka? Wiesz czego cię nauczyła matka? Eksploracji, synu. Eksploracji, chłopcze.
Więcej śladów?
Nieważne.
Tak, ale są zbyt okrągłe. To może być dzik.
Zostawiam ślady.
Dobrze.
<laughs> Rzeczywiście gra roku. Jak zostawia ślady, to normalnie jest, musi być nominowana, bo inaczej to kurde nie ma opcji.
Co teraz?
<laughs> Narąbany Kratos. Co teraz? No nie wiem, no ty polujesz, skąd ja mam to wiedzieć? Aha, przeskoczyć. Ogólnie pozmieniałem sobie parę przycisków, że muszę przytrzymywać zamiast wciskać i to jest takie małe ułatwienie, tak samo jak nie muszę wciskać dwóch tych analogów, czy jakby tego nie nazywać, tych gałek jednocześnie, żeby włączyć specjalną moc, czyli która tutaj jest, bo z tego co tam wyczytałem w ustawieniach, to powinno tutaj być jego wściekłość, jak się to nie nazywa, szał czy coś. To zmieniłem sobie na inne przyciski, to nieważne. Coś tutaj jeszcze jest? Chyba raczej nie, więc przeskocz. A co z synem? On przeskoczy?
Tędy, chłopcze.
Okej, dobra. Dał radę. No i to mi się podoba. To jest mój... A czy to jest chłopcze?
Ślady jelenia, świeże. Tędy!
Okej, a co jest tutaj? Są jakieś rzeczy? W ogóle jakbym tak pipa, pipa, a la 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 la. No ja bym trochę surfował. Normalnie jakbym grał w starusieńkiego Fallouta od Bethesdy. Z trójeczkę albo New Vegas, ale tamten jest oczywiście od tego. Wychyl to, aby coś... A ja bym tak nie wychylił i a, nie mogę, czyli muszę wychylić, okej. Okay. Albo od Obsydianu. O, jest! New Vegas! Tak się nie poluje.
Wolniej, chłopcze.
Przepraszam.
Dokładnie. No przepraszaj, przepraszać.
Masz go upolować, a nie dogonić.
Tak, ojcze.
Ja wiem, że chcesz być słuchany, synu, ale kurde, nie mów przepraszam co chwilę. Nie masz za co przepraszać. Polujemy, mamy go upolować, co prawda go spłoszyłeś, sam się, ciebie prawie <laughs> spłoszył. Nie wiem, da się tu jakoś skoczyć? Jak się skacze w tej grze? B? Nic nie mogę zrobić, czyli tutaj nie da się wskoczyć. Zastanawiam się, gdzie tu mogę jeszcze eksplorację podjąć i na razie nie wiem. Na razie patrzę i jakby klatki się w miarę trzymają, więc jest dobrze na wysokich ustawieniach grać. Wiem, że to jest Full HD i nie ma czym się chwalić, ale jednak kurde, jakbym miał zagrać 2 lata temu albo rok temu w tą grę, to coś czuję, żeby mi wybuchł komputer. Tamten stary. Ale nie, to chyba od stycznia mam już nowy, więc 2 lata temu niech będzie. Rozwalaj skrzynkę. Boże, jakie to jest genialne. Kurde, nie ma co otwierać. Klucza nie mam. Psiu, rozwalił. No to nie potrzeba klucza już w ogóle. Czy coś tutaj się kryje u góry? Może jakiś skarb czy coś? Tak, będę łaził, jestem draniem. Czasem po prostu lubię sobie połazić. Jeszcze jak gram w coś świeżego i mam ochotę zbierać, bo nic jeszcze nie mam, no to kurde, z przyjemnością. Tutaj coś jest. On idzie tam, więc ja idę tu. Takie są zasady. A tylko, że... Ale ja chcę tam iść. No dobra, no nie mam... Nie, klikam wszystko, ale nic nie mogę zrobić, więc no muszę chyba iść za synem. Kurde synu, ja chcę tam iść.
Tędy.
No i nie przejdziesz.
Zniszczył nasz most. Jak przejdziemy na drugą stronę?
Przejdź na bok.
O, lewiatan. Mogę wycelować w ten sposób. No to standardowo się celuje, okej. Chyba spokojnie grą. Jak chcę się wycofać. A nie mogę się wycelować. Wycofać, nie wycelować.
Rany.
Idź.
Rany jestem nie pokonany.
Jeju, co tu się stało?
Aby wezwać topór? Co to ja jestem, kurde, Thor? <laughs> Wezwałem topór. Czyli mogę rzucać nim? Mogę rzucić? Nie, nie mogę rzucić. Mogę rzucić wtedy, kiedy gra mi powie. Normalnie, czy jestem pantoflem i słucham się gry w każdej chwili? Kratos, jesteś złym. Złym nie jesteś, ale to nieważne. Najważniejsze, żebyś się tak nie słuchał tej gry bez non-stop.
Tam jest!
Stój!
Co ty wyprawiasz? Wystraszyłeś go! Masz strzelać! Masz strzelać wtedy, kiedy każę ci strzelać.
Nam strzelać nie kazano.
Przepraszam.
Nie przepraszaj. Bądź lepszy. Znajdź go.
Kratos ma kompleksy.
Znajdź go.
Bądź lepszy niż ja. Kiedykolwiek. To jest możliwe? <laughs> Dobra, stary, poczekaj. Po pierwsze to się ogrzej, bo tu zimno jest. Ja nie wiem, jak ty możesz biegać z jakimś tam, nie wiem, co to jest. Skórzana zbroja na <laughs> kurwa, na prawe na ramię czy coś. <laughs> Nie idź tam! Stój! Aha, dobra.
Nie! Nie jesteś gotowy! Do tyłu!
Dokładnie. Bum. Bum, kurde. Łop. Jak się unika? Szybki atak, okej. Ała. Jak się robi unik, gro? <laughs> Nawet nie muszę robić uniku, bo gościu ma przerąbane. Fum, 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 w powietrzu normalnie. Jak to się nazywa? Mortal Kombat. Boom! <laughs>
Za tobą, uwaga!
Nie mam pojęcia, jak się robi unik. Nie mam pojęcia, jak się robi unik. Boom! Dwóch naraz. A witam, jak tam się miewacie? <laughs> Czemu ja nie mogę robić uniku? Jak się robi unik w tej grze? Czy tam jest za mną jakiś przeciwnik, zaraz mnie zabije normalnie? Wow! No właśnie nie, synu, bo nie wiedziałem, jak się robi unik. Boom! <laughs> Shit, man! Jakiś kurde ten zrobiłem. Ten i tamten. Jest ktoś za mną, synu? Znaczy chłopcze? Albo dziewczyno? Ha, ha, ha. Nie? To dobrze. Wiem, żeby wykonać unik. Oh yeah, pum, jaki unik, nie? No, dawaj. Ha, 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 ha. Boom! Ha, ha, ha. Chyba uciekaj, uciekaj. O, żeby zrobić coś takiego? Okej. No dawaj, jeszcze raz. Boom! <laughs> Jestem bogiem wojny, kurde, kmioci synie. Kmioci synie? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. O-o. <laughs> Boom i zdychaj. Psi pomiocie. Co? Dobra, ile was tutaj jeszcze przyjdzie? Porąbało was? O kurde. <laughs> Wow. <laughs> Oh yeah. Dobra, muszę stąd spadać. A przynajmniej już wiem, że...
A, no tak, ja widzę tutaj, że coś mnie... Oła! Ja pierdzielę! Ty kurde frajerze, ty! Uwaga, dobra, muszę się odsunąć. O Boże, zginąłem ponownie. Atakują, szturmują front, co? <laughs> Nie mam pojęcia, ale czuję, że zaraz mnie zabiją? A trzeba uważać, trzeba uważać, bo tu jest kurde ich za dużo. Ba? Giń. A ty kurde, do widzenia. Coś tak uklęknął.
Uwaga, z lewej!
Nie wiem, co się wydarzyło, ale ginie. Jeszcze żyjesz? O Boże, a tu ich jeszcze więcej jest, no tak. O ja. Moje ulubione. Kratos, rozwaliłeś kurde jednym ciosem całą kłodę, a teraz nie możesz rozwalić paru frajerów? Come on, Kratos, come on. Dawaj. Jep. Boże, udało mi się to zrobić. Na trudnym poziomie.
Draugry.
Nie ma czym się chwalić, wiem.
Nigdy nie podchodziły tak blisko do lasu.
Że nie ma czym się chwalić.
Idziemy.
Przytrzymaj się ty dziennik, stary, nie mam pojęcia, co tu się w ogóle właściwie działo, ale widzę coś zielonego. Aha, czyli mogę iść w tą stronę albo... Gdzie jest ten syn? Okej, tam. To syn se poczeka. Najpierw sobie pójdę tutaj. No dobra, czy coś tutaj... O, mogę sobie zaskoczyć, okej.
Jeleń poszedł tędy. Widzę dalsze ślady.
No i co? A ja chcę sobie, wiesz, stary, jeśli znaczy synu, jeżeli chcemy przeżyć, no możemy iść tędy, bo na razie idziemy sobie wiesz, pozbierać jakieś rzeczy i tak dalej, srebro.
Albo możemy iść za tobą.
Założę się, że srebro to pewnie jakaś waluta jest, nie? Patrząc na to, ile tego zbieram. Dobra, czyli co, na górę mógłbym... O, mógłbym wejść na górę. Pytanie, czy po prostu... A, po prostu mogę wejść B. Okej, dawaj. To jest jakieś ognisko. Mogę je podpalić, czy coś? Dmuchnąć moim wzrokiem? Wzrokiem dmuchnąć? Co? <laughs> Jak tu się chodzi, biega? Aby korzystać z łańcucha. Nie, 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 nie. Chociaż w sumie tam coś jest. Dawaj, idziemy, synu, na dół. Zjeżdżam z nim, ojejku. Aha, więcej przeciwników.
Wilki!
Co to jest? Fenriry jakieś! Wow, pu, pu. Zabiją mnie. Zabiją mnie! Po prostu mnie zabiją. Dobra, bo tak troszeczkę jest przerąbanie tutaj, nie? Czemu one mają tyle HP? Ile żeście zeżarły zwierząt, ty? Ten jeleń to na prawo, na lewo. Synu, nie użyj jak się bić, nie? Ja wiem, że ja sobie nie ogarniam, ale to dlatego, że się po prostu uczę.
A ty kurde frajerze. Już cię prawie mam. BUM! I kurde cyk. I dawaj, bo się muszę uleczyć normalnie. Bo się zdenerwowałem.
Były tylko głodne.
O?
Wilki nie były złe, były głodne.
A skąd wiesz, zaglądałeś im do brzucha?
Tak, podejrzewam, że były.
Zagubione, odnalezione. Okej. Co to jest za miejsce? Uuu, jakaś płonąca skrzynka. Tą skrzynkę to chyba głową rozwalę. <laughs> Ponieważ mam taką twardą głowę, że normalnie jak rąbłem kiedyś głową w skałę, a czy w górę, to normalnie rozwaliło się na pół. <laughs> A to co to jest? Uwaga. Rozwalę też? Wow, no tak. Pięść będzie boleć od takiej skrzynki. Drewniana to jeszcze, ale...
Jemu już się nie przyda.
Srebro.
Nam tak.
Uuu. Co tam, panie wikingu? <laughs> Okej, czy to mogę przejść? No, dźwignąć nie mogę tego? No kurde, będę spokojnie. Spokojnie będę radę to dźwignąć. Nie wiem, da się jakoś przyspieszyć? Nie wiem, użyć jakichś kurde klikadeł? Nie? Okej. Czy mi się wydawało, że dało się tutaj biegać? Przynajmniej tak w ustawieniach sobie dałem, ale jak widać jednak nie. Proszę bardzo, jakie łańcuchy. O, to kurde, jak chwyta za te łańcuchy, to te łańcuchy się normalnie trzęsą. Nie z tego, że on tam się wspina po nich, nie. One się po prostu trzęsą ze strachu przed Kratosem, który się po nich wspina.
Gdzie teraz?
Żeby nie zrąbali swojego zadania, <laughs> żeby dali mu się dostać tam, gdzie <laughs> ma się dostać. <laughs> Znaczy, na pewno tak jest. Jestem tak pewien. Jestem tego pewien. A co to jest? Następne coś. O, ktoś tutaj umarł. Zdobyto srebro.
Patrz pod nogi.
Dokładnie. Czy ja mogę tam przeskoczyć? Nie. Wow. Wodospad, który spływa donikąd. Jest to dosyć interesujące. Kurde, no gra działa dobrze. Nie wiem, jak na nagraniu to wyjdzie, ale liczę, że też na nagraniu jest też wszystko dobrze, oby. To już przedziurawiłem. Czy coś tu jeszcze pominąłem? Jest tu jedno miejsce takie, które widziałem gdzieś tutaj u góry, nad moją głową łysą. Sam się ogoliłem też na łyso, także trochę się czuję zobowiązany, żeby wczuć się w postać. Jeszcze bardziej.
Zobaczę, co przed nami.
No po pierwsze, to zobaczmy, co tutaj jest tędy. Puf. Wow. Magiczna rzecz. Myślałem trochę, że to jest fabularne, chociaż nie ma jak.
Powinniśmy tu być?
Nie, ale kto mi stawi wyzwanie? Okej, ale o co chodzi? B. Ta skrzynia została zamknięta runiczną magią. Znajdź i złam 3 pieczęci, aby ją otworzyć. Co to znaczy złam? Ale jak ja mam złamać to? Jak ja mam złamać te pieczęcie? Da się coś przy nich zrobić?
O, teraz działa. Aha, no to tutaj jest następna. O, proszę bardzo. Okej, a teraz... No jak ja tam podejdę? A, proszę bardzo, uwaga. O, świeci się. I do mnie torze, a czy młocie... Boże, myślałem, że jakiś boss wyskakuje, nie? Nie jestem gotowy, dostałem właśnie bęcki 10 razy powtarzałem to. Dobra, nie, trochę mniej, ale prawie 10. Tamtą akcję na początku z tymi przeciwnikami. Nie zdobyłem coś, co to jest? Jabłko. Legendarny przedmiot, jabłko Idun. Udało ci się zdobyć jeden z trzech jabłek potrzebnych do zwiększenia maksymalnego zdrowia. Aha. Jabłka Idun. To przysmak bogów. Wszystkie 9 jabłek można znaleźć w skrzyniach zamkniętych magią. Zbierz 3 jabłka, aby zwiększyć maksymalne zdrowie. Kojarzę taką mechanikę w dziedzictwie Hogwartu. Tam też jest coś takiego, że zbierz, ale tam to jest to naprawdę tak dosyć męczące. Znajdź ileś tam miejsc, jak zdobędziesz 12 starożytnej magii, to będziesz mógł ją zwiększyć. Ile? A tutaj 3 jabłka. Znaczy jeszcze 2 jabłka, 2 jabłek mi brakuje, żeby zwiększyć. Ja byłem wszędzie tam, gdzie trzeba, tak mi się przynajmniej wydaje i lecę dalej. <laughs> A jakby tak Watreusa rzucić? Warteusa? Masz! Mateusz, łap! <laughs> A come on, chcę w niego rzucić. Czemu? Może by złapał. Złapałby na swoje plecy.
Tam jest!
No, faktycznie. Gdzie tam lecisz, jeleniu?
Wszedł do świątyni. Mama zabraniała mi tam wchodzić.
Robimy, co chcemy, chłopcze.
Mama, mama. Mamy już nie ma. Okej, przepraszam.
Żadnych wymówek.
Dobra, dotarłem do jakiegoś miejsca. Jest to miejsce, do którego chciałbym wejść, ale zrobię to w następnym odcinku. Dzięki bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku z God of War'a. Jestem podekscytowany, muszę trochę się uspokoić, więc do zobaczenia do następnego i siema.